Patrzcie, to jest już tak zrobione. To tylko jeszcze delikatnie dotrzeć. Widzicie coś, czy nie widzicie? Zobaczcie, tutaj było na progu. Już jest pomalowane. Tu nawet nie widać, że coś tu było robione. No, tutaj jeszcze ostatni szlif będą. Także to już będzie też. O, pyk. Tutaj też ostatnie szlify, to jeszcze stary został zaciek. O, tu też stary zaciek, tylko że tutaj już wyprowadzone. Tu też, no i tu mi zostało jeszcze wyprowadzić tą końcówkę i będzie ten. Tutaj sobie to pomalujemy. Tutaj wyprowadzę tą końcówkę i tyle. <clears throat> No dobra, no to trzemy, nie? Papierek 120 i powolutku ruchami takimi, o, nie takimi, tylko spokojnymi, zaczynamy docierać. Jak coś nie będzie wychodziło, nie przejmować się, nałożymy od nowa i będzie dobrze. <clears throat> Pewnie zaraz się uruchomią znawcy tematów, że co ty tam robisz, chłopie, nie? Ja mówię, co? Robię to, co ja chcę. To jest mój samochód. Będę robił sobie, co z nim będę chciał. <clears throat> Nikt nie musi tego papugować, co ja tutaj robię, nie? To nie jest jakiś kanał poradnikowo-naukowy, co ja będę tutaj mówił, że albo będę, że tak macie robić. Róbcie jak chcecie, nie? Ja robię tak i koniec. Dobra, tutaj już mamy. Znowu to samo. Odtłuszczanko. Patrzymy. O, a tu przecierka, tu przecierka. Och, dobra. W tych rantach się przeciera. O, tak ładnie. Matowimy.
No i to już mamy zrobione. Płukujemy. Super. Elegancko. Przy drzwiach tak samo. Musimy lekko zmatowić to wszystko. Nie za mocno, żeby nie poprzecierać znowu tego. Żeby nie poprzecierać podkładu, nie? Bardzo dobra robota. Jeszcze zobaczycie, jaka będzie perełeczka. Że niunia babunia będzie. Jeszcze będą chcieli na aukcję ją potem wszyscy. Trochę wody. Dawaj, Darek, bo ci się woda w misce zagotuje zaraz. Z tego wszystkiego. Nie trzep tym telefonem, bo... O, pyk. To jest normalnie. To nie jest jakaś dziadostwo. To jest porządna lakiernia. Tak, bierzemy spraya i trochę trzeba potrzepać, żeby nie było i o. Naciągamy. Nie za dużo. Tak. Lewą ręką to ja sobie mogę. Ale... Po uszczelkach, po wszystkim. O, tak. Elegancko. Robimy lakier bezbarwny. <clears throat> Ze trzy warstwy. I będzie koniec. O, pyk. To się ładnie tu rozleje nam. No, pierwsza warstwa napylona, zaraz będzie. O, już.
Hej. Dobra, lecimy jeszcze do przodu. Będzie się świecił jak psu jajca przynajmniej. To się napyli dobrze. Kurwa ci poszła firanka. Chuj tam. Mimo że iść, kurwa. Cyk. Jak prawdziwy lakiernik, o, jedzie. Cyk, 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 cyk. I zobaczcie. Idzie? No właśnie. To teraz zobaczycie, o. Tak, o, napylamy ładnie. Napylamy. <clears throat> Teraz tutaj. Napylamy. O. Napylaj, Andrzej. Andrzej jak ponapyla, to będzie tak napylone, że ho, ho. O. Pach. Co, Mati? Się cieszysz? Się muchy zlatują, czują miód, to się zlatują. O. O.
To nie jest miód.
Co?
To nie jest.
To nie miód? Dla nich to miód, one myślą, że to miód jest. Dobra, jeszcze ostatnie tryśnięcie. Jak za mocno dam, to potem się okaże, że...
Ale ładnie teraz wygląda.
Co?
Ładnie teraz auto wygląda.
Małeś stary malarz, kurwa. Stary jak maluje, to ho, ho. No nie, funkielnówka, samochodzik.
A nie niektóre auta na bagażniku. Nieraz widziałem jakieś auto, co mają na bagażniku rdzę.
Potem się weźmie. Pyk. Słuchaj. No to jest tak, ja ci powiem, jak to jest.
Jakieś ładnie
To jest tak, że jak najpierw masz rdzę, potem większą rdzę, a potem już masz dziurę. I potem, jak już masz dziurę, to potem nie opłaca się robić samochodu, po co go robić? A tak, zobacz, napylone. Widzisz? Aż się człowiek dusi, bo musi. Tu wieje nie w tą stronę. Dobra, kurwa, niech wieje w jaką chce. Dobra.
Ale teraz to wygląda, jakby ci się po prostu brało i jakby po prostu wygląda teraz to jak lustro.
Jak jeden wielki zaciek, kurwa.
Nie, jak lustro. Jak lustro.
A?
No bo tutaj nie czarne jest, że lekko się odbija, a tutaj w ogóle jakby jakiś, jak od wody się odbija nieraz.
Ja się zrobiła. <clears throat> Lakierek Prima Sort. Tutaj nie ma korozji. Patrzcie. Co więcej trzeba? Trochę chęci. Patrzcie tu. Pięknie, pięknie. Tak ma być. W starym klamocie nie ma co się czaić. Tu. Lepiej nie pokazywać. To się potem przeszlifuje. Ale co? Co nie pokazywać? Masz, Andrzej. O. Widzicie? Jakie tutaj są te zacieki? To ja zrobiłem. A patrzcie tutaj. A tu mi zrobił lakiernik za pieniądze. O. To co, on może, a ja nie mogę? Też mogę. No, także nie ma co się tu czaić. Trzeba po prostu robić i tyle. Także jak mówiłem, samochód jest do jeżdżenia, a nie do oglądania. Wszystko jest porobione, zrobione. Nie ma co się do czego nawet przyczepić. Do czego tu się przyczepić? Do tego, że tylko go trzeba umyć później, jak wszystko stwardnieje. I tak, wariaci, trzymajcie się. Do zobaczenia. Do następnego filmiku. A nie subskrybujcie kanału, bo niczego się nie nauczycie. Ode mnie cześć.